Hmm. Hmm? Hmm. Hej, witam wszystkich. Mam nadzieję, że animacja się podobała. E, zrobiłem ją głównie dlatego, że po prostu chciałem wam podziękować za to, że wbiliście na mój kanał i zostawiliście suba. <laughs> Z pięciu nagle tysiąc pięćset. Wow, to niesamowite. E, dlatego po prostu chciałem wam powiedzieć dziękuję. Dziękuję, że jesteście i specjalne podziękowania chciałem skierować do Prozure, bo chociaż pewnie tego nie oglądasz, to chciałbym ci bardzo podziękować, bo dałeś mi szansę, żeby pokazać się ludziom i nie zapomnę ci tego. Naprawdę, to bardzo dużo dla mnie znaczy i jeżeli kiedykolwiek będziesz potrzebował jakiejś pomocy, wiesz, gdzie mnie znaleźć, z chęcią pomogę. Także jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję i kończmy te czułości. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, zostawienia komentarza dla algorytmu i lajka dla zasięgu. Widzimy się niedługo. Cześć!